Naprawdę?
Wykrywacz kłamstw. Scena trzecia. To jeszcze raz, bo wszyscy gadają.
Jak tam w szkole, córeczko?
Dostałam szóstkę.
Jak tam w szkole?
Dostałam szóstkę.
Idź do pracy. Córeczko, jak tam w szkole?
Dostałam szóstkę. Piątkę. Czwórkę. Trójkę. Dwójkę. Jedynkę.
Córeczko, gdy ja w twoim wieku chodziłam do szkoły, dostawałam same szóstki. Większość czwórek. Większość dwójek. Ale gdy twój tata chodził do szkoły,